6:30 rusza montaż 50-metrowego dźwigu. Brygadzista Jürgen Stuben, monter dźwigu Egon Ullschläger i zarządca Roland Schüsser szukają miejsca na czterotonowy element wieży. Musimy uporządkować segmenty. Nie możemy wyładować ich z ciężarówki na ziemię. Żuraw drogowy nam zawadza, nie poradzę. Zwykle montujemy każdy dźwig w jeden dzień, ale dziś nie damy rady ze względu na Żuraw i inne ekipy. Wczoraj wylaliśmy beton, dziś trzeba go dokończyć. Stawiamy dźwig, a sąsiad właśnie wyciąga swoim wiertnicę z wykopu. Nie tak się umawialiśmy, ale jakoś się miniemy. Czasu jest mało, bo już rano dźwig ma zostać oddany do użytku. Najpierw trzeba ułożyć 10 metrowe segmenty. Musimy podjechać bliżej, bo dźwig nie poradzi sobie z ciężarem. Mamy tu ponad 7 ton. Tak nie pójdzie. Trzeba się zbliżyć i wjechać na krawężnik. Zyskamy 2 metry i będzie można ładować. Po zamontowaniu żuraw będzie miał 25-metrowe ramię na wysokości 50 metrów i udźwig 6 ton. Czekaj, aż przejadą. To nasze ucho i Ciężarówki podjeżdżają w dużych odstępach. Inaczej zablokują Habsburger Ring, czyli arterię kolonii i zaraz zjawi się władza.